Ja to jestem jednak szczęściarz. Jednak. Ja to jestem po prostu szczęściarz. Patrzcie. Nie dość, że się obudziłem i mam nowy dzień do przeżycia, to jeszcze obudziłem się właśnie w dzień, czyli świeci słońce, czyli mam światło, widzę. Mogę podziwiać wszystko, co jest wokół mnie. Mogę nawet zobaczyć siebie, że mam ręce. Kto ma takie ręce? Że mam siebie mam i świat mam. Tak dużo mam. A do tego jeszcze coś jest więcej. Dostałem świeczkę z kościoła mojego parafialnego. Otrzymałem. Świeczka co prawda już jest na wykończeniu, ale jeszcze świeci. I co ona mi pokazuje? O, że mam nadmiar. Spokojnie, spokojnie.